Cześć! Pokażę Ci dziś fragment mojej letniej codzienności. Kocham poranki, takie samotne poranki w ciszy. Pozwalają mi zebrać myśli i dobrze się nastawić na nowy dzień. Potrzebuję tego spokoju od rana. Mój początek dnia jest dla mnie bardzo ważny. Od niego wszystko się zaczyna. Poranna rosa pod stopami i doglądanie ogrodu. Uwielbiam. W tym roku po raz pierwszy własnoręcznie zbieram i suszę zioła. Zamykam słońce w słoikach. I totalnie pozwalam sobie na takie małe zachwyty. Często myślę o tym, jak wiele mam. Lato za oknem, bezpieczne miejsce na ziemi, a w nim własna pracownia malarska i stuletni dąb, na który mogę patrzeć każdego dnia. Mogę wystawić twarz do słońca. Mogę się zatrzymać na moment i pocieszyć się nim. Regularnie spisuję swoje myśli i troski dnia codziennego, by oddać je temu, który zna rozwiązanie. I mogę zaczynać dzień. To taki mój mały świat, w którym uwielbiam znikać. Odkąd nauczyłam się grać kartami, które mam i doceniać małe rzeczy, moja codzienność jest jakby łagodniejsza. Choć wokół tyle ważnych spraw, wielkich katastrof i szalonych zabaw, potrafię znaleźć w tym wszystkim chwilę na malowanie.
Od jakiegoś czasu fascynuje mnie abstrakcja i jej nieograniczone możliwości. Maluję swobodnie, bez oczekiwania na efekt, daję się ponieść. Staram się uchwycić emocje, jakie w danym momencie wywołuje we mnie natura. Szukam ulotności zamiast dosłownego pokazywania tego, co mnie otacza. Uwielbiam magię mojego procesu. Szkice do obrazów powstają bardzo intuicyjnie, często pod wpływem chwili i zazwyczaj są już nie do powtórzenia. Każdy jest wyjątkowy i ma swoją własną historię. Czasem nawet mam chwilę, <laughs> żeby zaraz po skończeniu pracy umyć pędzle. Choć zazwyczaj to naprawdę duży wyczyn. Ale i tak lubię swoje życie. Każdego dnia na nowo buduję swoją codzienność. Robię tyle, ile mogę, resztę zostawiam, ucząc się ufności.